Halo, witam na kanale Angelika Grabowska. Dzisiaj pokażę Wam skuteczny sposób na odstające uszy. Stosuję go od wielu lat, więc zapewniam, że działa. Moje uszy wyglądają na ten moment tak. Zapewne już widzieliście mnie z moimi prawdziwymi, odstającymi uszami. Bardzo nie lubię moich uszu, więc wstydzę się ich i kiedyś to było dla mnie niesamowicie niekomfortowe, ale dzisiaj dzięki temu, co udało mi się znaleźć kilka lat temu, mogę śmiało nosić włosy za uszy albo je wiązać, czy też chodzić na basen i nie wstydzić się, kiedy mam założony czepek na głowie i też wszystkie inne rzeczy, które się wiążą z tym, że trzeba odsłaniać uszy. Więc zapraszam do oglądania.
Oh, you should console me. Why don't you console me? Yeah, you should console me. Why don't you console me? Oh, you.
Pokażę Wam, jak z takich uszu zrobić takie uszy. Mój magiczny sposób to takie oto plasterki na odstające uszy. Znalazłam je kilka lat temu w internecie, nie pamiętam czego szukałam, no ale znalazłam i stwierdziłam, że wypróbuję. Kupiłam je na Allegro i kosztowały one wtedy jakieś siedemdziesiąt złotych. Dostajecie je w takim opakowaniu. O, moje jest troszkę takie brzydkie, dlatego że kupuję teraz taki czteropak albo trzypak, jak mi się uda znaleźć. Więc, co już pewnie wywnioskowaliście, jest na Allegro, w Anglii, na Amazon możecie kupić i w takim opakowaniu przychodzi osiem naklejek. Ja mam wersję dla dorosłych, która u mnie się sprawdza z uwagi na rozmiar moich uszu, ale wiem, że niektórzy wolą tę wersję dla dzieci. Tylko niestety ta wersja dla dzieci jest chyba troszkę droższa, no ale jeżeli macie małe uszy, to może się u Was lepiej sprawdzać niż te duże naklejeczki, bo wiem, że niektórym po prostu wystają albo za bardzo ciągną. Pamiętajcie, że ten film będzie podzielony na rozdziały, więc możecie sobie przeklikać do momentu, który Was interesuje. Ja odpowiem na najczęściej zadawane pytania. Powiem Wam też, dlaczego sama nie miałam jeszcze zabiegu na odstające uszy, a mam kilka powodów. Oraz chciałabym zaznaczyć, że nie potrzebuję pocieszania i nie potrzebuję tego, żeby ktoś mi mówił, że moje uszy nie są odstające. Przypomnę tutaj e, mój film o kompleksach, w którym mówię, dlaczego mam prawo mieć swój kompleks i unieważnianie go i moich uczuć nie jest w porządku. Ja nie lubię swoich uszu, mam dwadzieścia siedem lat, wątpię, żebym kiedykolwiek je polubiła. Kiedy jest się młodszym, oczywiście ma się więcej kompleksów. Ja praktycznie nie mam żadnych, to jest mój największy kompleks, to jest coś, co mi we mnie przeszkadza. To się nie zmienia i zapewne się nie zmieni. Jeszcze <laughs> jedna rzecz, moje uszy są genetyczne. To nie jest tak, że moja mama zrobiła coś źle, więc proszę nie winić mojej mamy. U mnie w rodzinie pięć osób ma dokładnie takie same uszy. Lewe ucho, które praktycznie nie odstaje i to prawe bardziej odstające. Zatem utnijmy spekulacje, a teraz przejdę już do demonstracji produktu. Niektórzy zarzucali mi pod moim poprzednim filmem i TikTokiem, że te otostick wcale nie działają i że ja dla kogoś pracuję. No bardzo bym chciała, żeby otostick mi płacili, ale niestety póki co to tylko ja wydaję pieniądze na te naklejki od wielu lat, więc jakby co, to się odezwijcie, możecie mi zapłacić za ten film, mi to wcale nie będzie przeszkadzało, może mi się chociaż zwróci część hajsu, który wydałam na te plasterki przez te wszystkie lata, no ale było warto i nie żałuję, że zaczęłam ich używać, bo są absolutnie wspaniałe i ułatwiają życie i też sprawiają, że czujemy się bardziej komfortowo.
Okej, no to zaczynamy. Założę je sobie i później odpowiem na resztę pytań. Przed przyklejeniem otostick upewnijcie się, że okolica ucha jest czysta, czyli nie ma tam żadnego kremu nałożonego, albo nic się nie klei, nie macie jakichś włosów, które wirują. Dlatego ja zawsze je spinam, w sensie włosy spinam i upewniam się, że nic tu nie przeszkadza. Następnie producent poleca, żeby przetrzeć jeszcze skórę, żeby ją najlepiej odtłuścić. I ja używam do tego spirytusu salicylowego, no on jest na bazie alkoholu, właśnie to poleca producent. I ja tak robię za każdym <laughs> razem. Więc przecieram sobie te okolice ucha dokładnie przed każdym nałożeniem plasterków. Też ja zdjęłam je wczoraj i dałam mojej skórze i uszom odpocząć przez tam powiedzmy dwadzieścia cztery godziny przed nałożeniem kolejnego plasterka. Zdarzało mi się nakładać plasterki szybciej, jeżeli miałam taką potrzebę, no i nie było to jakoś problematyczne, ale jednak lepiej troszkę, wiecie, niech ta skóra sobie odpocznie. Więc jak widzicie, dobrze to przecieram i wcześniej też trzeba wyczyścić, bo jeżeli nosicie plasterki ciągle, to tam będzie troszkę kleju, nawet po zdjęciu. Ten klej trzeba usunąć, na przykład szamponem podczas mycia włosów, wszystko dobrze umyć, wtedy jest gituwa. Więc ja sobie tu oczyszczam, zawsze też delikatnie czyszczę opuszki, bo za chwilę będę dotykała otosticka i nie chcę, żeby tam pojawiały się jakieś tłuste odciski. Czekam chwilę, aż wszystko odparuje i moja skóra będzie zupełnie sucha. Myślę, że to jest błąd, który często ludzie popełniają, że jeszcze skóra nie zdąży wyschnąć, a oni już nakładają otostick i z tego powodu otostick może się dobrze nie przykleić, może odejść. Nie jest łatwo założyć otostick przed kamerą, postaram się to <laughs> zrobić, jednak zawsze blisko bardzo podchodzę do lusterka. I co? Najpierw sobie tutaj wymierzcie, żeby wszystko dobrze wyglądało. A możecie też poprosić kogoś o pomoc. Zobaczcie, ja tu sobie wymierzam, tak zwykle ucho troszkę naginam, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, żeby ten otostick mi nie wystawał poza powierzchnię skóry, bo jak będzie wystawał, to będzie mniej trwały. I odklejam sobie z jednej strony papier. Jest też dokładna instrukcja zrobiona przez otostick, jeżeli będziecie chcieli. Ale ja Wam pokazuję, żeby nie było, <laughs> że Wam wkręcam i że to nie działa. Dobra, więc ja sobie tak biorę moje ucho, patrzę się ciągle w lusterko i przyklejam. I po przyklejeniu dotykam o tak. Tutaj jest jeszcze papierek, widzicie? O tu. Więc ja nie dotykam tej klejącej się części i tak go dociskam do ucha, żeby upewnić się, że on tam jest. O, możecie sobie zobaczyć teraz. I następnie, jak już wiem, że wszystko jest dobrze przyklejone, to odklejam z drugiej strony te papierki. Teraz dbam, żeby żadne włosy mi tam się nie przykleiły. I Dociskam do skóry. I już jest przyklejone. Zrobione. Zdarza się, że włosy gdzieś tam się wplączą i się przykleją. No bywa, że je wyrwę. E, niestety taka cena otostick, e, ale nie jest to jakoś kłopotliwe i nie jest tak, że na przykład w ogóle nie mam włosów w tej okolicy, bo ciągle je sobie wyrywam. E, po prostu staram się to zrobić mądrze i powoli, nie spieszyć się i dzięki temu moje włosy tam nie wchodzą. No, ale tak to wygląda po chwili. Zrobię jeszcze z Wami drugie ucho. To moje drugie ucho nie jest tak bardzo odstające, więc nie za bardzo mi przeszkadza, ale też wolę je sobie przykleić, bo lepiej się czuję, jeżeli ono jest przyklejone. Jeśli chodzi o to, jak długo możecie trzymać otostick na uszach, to jest to jakiś tydzień, ale też w zależności od tego, co wymyślił aktualnie producent. Bo ja widziałam różne porady i czasem producent mówi, że no, można spokojnie trzymać powiedzmy tydzień, a za chwilę gdzieś indziej widzę, że jednak nie tydzień, tylko jeden dzień. Ja noszę tydzień, a czasem nawet dłużej, jeżeli się trzymają. Zdejmuję je wtedy, kiedy widzę, że już się odklejają. No i wiadomo, że po jakimś czasie troszkę zaczynają się odklejać i ucho zaczyna bardziej odstawać, więc wtedy je reaplikuję. Nie trzeba zdejmować ich na basen, albo jeżeli idziecie do fryzjera, albo jeżeli myjecie włosy, albo bierzecie prysznic, albo idziecie na saunę. To wszystko działa. Ja w tych sytuacjach je przetestowałam, nie wiem, podczas biegania, W F u, robienia przewrotów, ćwiczeń, wszystkiego. Normalnie je możecie nosić. Tutaj nie ma konieczności zdejmowania. Czy uszy mnie ciągną, kiedy nałożę otostick? Otóż nie, ja nie mam tego problemu, ale pamiętam, że na samym początku, jak zaczynałam je nosić kilka pierwszych razy, to owszem, czułam, że coś tu mam, coś mnie ciągnie. Po jakimś czasie moje uszy się przyzwyczaiły i teraz już nie odczuwam. Jak wspomniałam, bywa, że kiedy źle je założę, to coś tam mnie boli, a nawet zrobiły mi się kilka razy ranki. Ale to była moja wina, bo zakładałam je w zbyt dużym pośpiechu i to sprawiło, że były źle umiejscowione. Noszę też okulary i normalnie zakładam sobie okulary na moje otostick, one się tutaj wtedy opierają o otostick. Też mi to w ogóle nie przeszkadza. Nic się z okularami nie dzieje, z otostick też się nic nie dzieje. Podejrzewam, że to może zależeć od tego, jak ciężkie są okulary i z czego są wykonane. Moje mają tę część bardzo cienką i lekką, więc nie zauważam różnicy. I wreszcie, dlaczego jeszcze nie zrobiłam zabiegu i jak mogę zaśmiecać planetę czymś takim jak otostick, że lepiej zaśmiecać planetę niż zrobić sobie zabieg. Yy, wiecie co? <laughs> Naprawdę, jak czytam takie komentarze, to się trochę dziwię. No ale chciałabym wyjaśnić, że po pierwsze, ja teraz mam dwadzieścia siedem lat, ale kiedy byłam młodsza, to nie miałam pieniędzy, które mogłam wydać swobodnie na zabieg. Miałam dwadzieścia lat, studiowałam, pracowałam i pięć tysięcy było dla mnie dosyć dużym wydatkiem, a też nie miał mi kto dać pieniędzy, żebym sobie poszła i mogła zrobić zabieg. Poza tym, kiedy już zaczęłam mieć pieniądze, bo zaczęłam pracować, to pracowałam na cały etat i kiedy pracuje się na cały etat, macie powiedzmy te dwadzieścia dni w roku urlopu.
I owszem, możecie wykorzystać tydzień urlopu na zrobienie zabiegu i później, żeby odpocząć, ale co jeżeli będą jakieś komplikacje, co jeżeli będzie Was bardzo bolało i co jeżeli Wasza praca polega również na tym, żeby dobrze wyglądać i na przykład prezentować się przed klientem, albo macie pracę, która wymaga od Was jakiegoś pełnego ruchu, a okazuje się, że nie możecie się pochylać na przykład nad klientką, ponieważ coś ciągnie, coś boli. W teorii wydaje się to bardzo łatwe, ale kiedy jest się młodym, pracuje się na cały etat i ma się dwadzieścia dni urlopu, no to niestety może, może być trochę trudniej. I ja też w pewnym momencie wyjechałam do Anglii, więc dla mnie czas urlopu to był czas, kiedy mogłam zobaczyć się z bliskimi, z przyjaciółmi i niekoniecznie chciałam go wykorzystywać na to, żeby siedzieć przez tydzień w domu i odpoczywać. Poza tym potrzebowałabym kogoś, kto prawdopodobnie musiałby się mną zająć. No i wreszcie kwestia pieniędzy. Taka korekcja uszu to w zależności od tego, gdzie, tam w Warszawie czy w jakimś mniejszym mieście, to jest powiedzmy pięć tysięcy do dziesięciu tysięcy złotych. I teraz jestem starsza i mam na to pieniądze, ale kiedy pracuję sama dla siebie i mogę wziąć dwa tygodnie urlopu i w razie czego, jeżeli będzie mnie bardzo bolało albo pojawią się jakieś efekty uboczne, komplikacje, no to nastała korona <laughs> i już z uwagi na to nie mogłam sobie pojechać do Polski, a nie chcę wykonywać tego zabiegu tutaj, wolę wykonać go z polskimi lekarzami, ponieważ po prostu bardziej im ufam. Więc mam nadzieję, że w tym roku uda mi się wykonać ten zabieg i będę miała to już z głowy, bo to nie jest skomplikowane, ale mówię, to się tak tylko wydaje. Czasem trzeba troszkę pomyśleć i zastanowić się, czy w razie czego prawdopodobnie nic się nie stanie, ale jakby nie było, potrzeba czasu, odpoczynku i regeneracji. A ja nie chcę się rzucić w wir i później wystąpią jakieś problemy, a wiecie, ja nie będę mogła wrócić do pracy, więc teraz jest troszkę łatwiej. I też zaznaczę, że w Anglii jest tak, że ja bym poszła na tydzień na urlop, a później musiałabym pójść na przykład na zwolnienie lekarskie, to ja nie dostawałabym normalnej wypłaty, czy tam osiemdziesiąt procent wypłaty, tak jak jest w Polsce na L cztery, tylko w Anglii dostawałabym chyba siedemdziesiąt funtów tygodniowo, co sprawiłoby, że nie byłabym w stanie opłacić niczego, nie byłabym w stanie opłacić swojego mieszkania na przykład. Więc to serio nie była lekka sytuacja i myślę, że lepiej tak nie oceniać ludzi bez sensu, że to jest troszkę takie głupie i że lepiej spojrzeć na siebie, czy samemu jest się idealnym, czy na przykład się jest weganinem, czy jednak się tam je mięso, czy coś, nie? Już jak tak skoro chcemy oceniać drugiego człowieka. Mm? Podsumowując, otostick są świetne i jeszcze raz, mój kompleks nie jest waszym kompleksem i mój kompleks i moje odczucia nie atakują waszych. Jeżeli lubicie swoje uszy, super, mi to absolutnie nie przeszkadza, cieszę się, że lubicie swoje uszy, chciałabym je lubić, ale z różnych względów tak po prostu nie jest i wiem, że się to nie zmieni. Proszę, nie piszcie, że są śliczne, nie piszcie, że są elfie, bo to w moim odczuciu nic nie zmieni, a to tylko sprawia, że czuję się z tym po prostu gorzej, bo mam wrażenie, że ktoś unieważnia wszystkie moje przeżycia i emocje z tym związane, a to po prostu nie było łatwe. Obejrzyjcie proszę też ten mój film o kompleksach, bo myślę, że to jest istotne. Jak ktoś ma poważny kompleks, to nie da się tego zmienić, mówiąc, że O, masz ładne uszka, albo wygląda to słodko i uroczo. Nie, po prostu to zaakceptujmy, zaakceptujmy decyzję danej osoby. Tyle, wspierajmy ją, ok? Dziękuję. Jak zrobię zabieg, to na pewno dam Wam znać. Myślę, że będę robiła jakiś film na YouTube, pewnie będę mówiła na Instagramie, na TikToku, bo myślę, że to jest ciekawe i fajnie byłoby pokazać, co się dzieje. Trzymajcie kciuki, żebym przeszła to jak najłatwiej. Liczę, że w tym roku już się uda, w zależności od tego, jak będzie wyglądała sytuacja na świecie. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie palące pytania, a jeżeli nie, to zadawajcie kolejne i postaram się tam Wam odpisać. No, to do zobaczenia. Pa!
Solution, Lord, for what you did. Oh, your heaven hushed, 'cause you got lost in. You went insane, all twisted and changed.